Są osoby, które niby zdobyły wszystko, co inni by chcieli, nie? Mają urodę, mają sławę, mają pieniądze, mają prestiże, mają wszelkie możliwe, prawda, dojścia do bogactw i co? I wykańczają się, prawda? To nie jest tak, że ten nasz plan pod tytułem będziemy się bogacić, będziemy się dowartościowywać przez nasze osiągnięcia, przez sukcesy.
To krótka meta.
Tak, że on nas urządza. Nie, on nas właśnie bardzo pogania, bardzo nas męczy, bardzo nas Wykańcza wręcz, powiedziałabym.
frustruje.
Tak, całą cywilizację wykańcza.
To dążenie do czegoś, nie wiem, dzisiaj marzę, że będę miała, nie wiem, przepiękną nową torebkę. I jestem szczęśliwa, gdy ją mam, ale to szczęście jest krótkotrwałe.
Nie no, fajnie mieć torebkę wymarzoną, ale jeszcze jak długo?
Jak długo jestem jak długo, bo zaraz mi się podoba kolejna, prawda?
Przez jakiś czas. Ja mam dużo torebek, prawda? Mogę się przyznać, nanoszę jedną. Przyjemności to jest co innego niż pragnienia. Z potrzeb sobie nie zdajemy sprawy, ponieważ nas nie uczono na nie zwracać uwagi i nie zwracano uwagi w naszym dzieciństwie na nasze potrzeby.